Cześć kochani. Niestety w dosyć y, dziwnej formie, ale nie obyło się bez problemów technicznych. E, tudzież nie nagrał mi się obraz z kamerki podczas tego, jak nagrywałem podkład. A nie chcę już kolejny raz nagrywać tych, tych samych śladów, więc postanowiłem wam opowiedzieć o tym, co tu się wydarzyło w tym podkładzie. Także zostańcie i zaczynamy. Odpalamy sobie Cubase'a. O, właśnie. Nagrywanie podkładu zacząłem oczywiście od ustalenia tempa, to podstawa. Zrobiłem sobie tempo sto trzydzieści dwa B P M. E, podobne do tego, które jest w oryginale. Zobaczcie. Wykorzystałem do tego Superior Drummera trójkę. Ułożyłem sobie cały, cały schemat typu intro, zwrotka, jakieś przejścia. Wykorzystałem tutaj jakieś, no właśnie, o, Basic Jazz, Swing cztery czwarte, snare, kick, comping. Zobaczcie tutaj, o, różne próbki, różne zagęszczenie mm, tego werbla, stopy. Także taka mała zabawa, czyli ustalenie całej formy. Tutaj taki, można powiedzieć, taka ścieżka samych, samej perkusji. Oczywiście można wszystko edytować. Zobaczcie, też jest cały grid editor, gdzie można poprzestawiać uderzenie werbla, siłę uderzenia tego werbla, czy w sumie każdego, każdego z instrumentów tutaj perkusyjnych, stopa, werbel, hi-hat i tak dalej. Jak to wyszło? No, takie fragmenty. O, tutaj jest fajny motyw. Z instrumentarium, tak jak mówiłem, dosyć oszczędnie. Zestaw perkusyjny, basik, pianinko. Jest tutaj jeszcze jakiś Hammond, dosłownie dla smaku.
No tak delikatnie. Pianinko. Nic nadzwyczajnego, ale siła prostoty, jak to mówią. Co jeszcze tutaj było zrobione? Aha, brasy. Brasy zostały wykorzystane z Yamaszki Montaż. Zobaczcie sam bras. Ponakładane na siebie zjazdy. Zobaczcie tutaj. Jakieś grepsy w dół. Pojedynczy. Mhm, tu też coś jest. Takie wstaweczki. Jest nagrane solo. Zobaczmy kawałek samego sola. No. Także efekty zostały uzyskane poprzez, yy, tam był articulation button yy, obok yy, ribbon controllera, yy, po części aftertouch. No i takie efekty można uzyskać w czasie rzeczywistym. Jak widzicie, jest wszystko zrobione na jednej ścieżce, bez żadnego cięcia. Solo było nagrane na tak zwaną setkę. Jeszcze coś tu na zakończenie jest. O. I ładny podjazd do góry. Fragmencik może sola z całością.
No myślę, że myślę, że klimat został utrzymany. Jest to nieco odświeżone, tak jak klient sobie tego życzył. Jest to trochę oryginalne w tej wersji. Także na pewno niepowtarzalny podkład na konkurs, co podobno też jest punktowane. To by było na tyle z mojej strony. Jeżeli podobał się materiał, nie zapomnijcie dać lajka, zostawić komentarz. Jeżeli chcecie, możecie subskrybować kanał. Będę działał sobie dalej w tej kwestii. Możecie napisać, jaki kolejny utwór, jaki kolejny podkład można wziąć w obroty. No i w sumie tyle z mojej strony. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.